Szczęść Boże, witajcie, mamy dzisiaj sobotę, 14 września. Posłuchajcie fragmentu z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Nikodema: Nikt nie wstąpił do nieba poza tym, który z niego przybył, Synem Człowieczym. Podobnie jak Mojżesz na pustyni wywyższył węża, tak też jest konieczne wywyższenie Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bardzo bowiem Bóg umiłował świat, że dał swojego jednorodzonego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, lecz miał życie wieczne. Bóg przecież nie posłał swego Syna na świat, aby go sądził, lecz aby go zbawił. Kiedy tak myślałem nad tą dzisiejszą Ewangelią, której sercem jest to zdanie, tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Ta tęsknota Boga, żeby nikt nie zginął. To jakoś mnie tak bardzo uderzyło. Ta tęsknota. To się otwiera jakaś taka nieprawdopodobna nadzieja dla nas wszystkich. Po pierwsze, że On nie tylko ocala nasze człowieczeństwo, ma taką moc miłości, zatrzymywania śmierci, wskrzeszania z różnych naszych grobów, z różnych naszych śmierci, jak nikt inny. Ma taką moc i robi to. Zatrzymuje nas często na progu śmierci, do której się zbliżamy, tej duchowej i tej fizycznej, po to, żeby nas przywołać do komunii, do relacji ze sobą, żeby nam powiedzieć, że nas kocha, żeby nas wzbudzić głęboko skruchę, żebyśmy mogli powiedzieć, nie udało nam się wiele w życiu, ale usłyszymy wtedy od Niego, kocham Cię. I to jest najważniejsze. I ta miłość ma moc przezwyciężyć śmierć. Ta miłość ma moc nie tylko oczyścić naszą przeszłość, kiedy jest z nas skrucha, ale ma też moc przeprowadzić nas na tą drugą stronę. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.